Pamiętam, to było jakieś dziesięć lat temu. Mieszkałam wtedy w Paryżu i, i robiłam to. Co wieczór przechadzałam się ulicą, tam koło mojego domu była jedna z taka dosyć uczęszczanych, jak to powiadają. Giselle. Powiedziała mi, że to niezły sposób, żeby zarobić, a brakowało mi pieniędzy, nie starczyło mi na czynsz. Musiałam grzebać po śmietnikach. Miałam dość takiego życia. Więc tym razem, kiedy tą ulicą szłam, pomyślałam, że przystanę i może pokażę swoje wdzięki, poprężę się. Może akurat. Czułam się jak ryba w wodzie. Machałam pupą na prawo i lewo. Często też zalotnie odgarniałam sobie włosy, uśmiechając się do przechodniów. To dało mi status najlepszej ze wszystkich. Traktowałam mężczyzn jak petentów. Nie przywiązywałam się do nich, nie, nie mieli dla mnie żadnego znaczenia, ale kiedy wspięłam się już na sam szczyt, spotkałam na swojej drodze jednego, którego, którego zapamiętam do końca życia.
Salut salope. Combien pour ta chatte?
Quinze euro et tu baiser ma chatte. Na początku zawrócił mi w głowie, traktował mnie inaczej jak inne, pokazał mi, jak można się zabawić w paryskim stylu.
To były piękne czasy, ale nie potrafiliśmy się zatrzymać, nie potrafiliśmy powiedzieć sobie dość. Stało się. To, o czym nigdy bym, o czym nigdy bym nie pomyślała. Uderzył mnie. Zaczął mnie szarpać, rzucił mnie na łóżko. Bił po buzi, dusił za szyję, trzymał, no. Krzyczałam, wołałam pomocy, ale nie było nikogo. Wsadził mi palce do nosa. A potem mnie opluł. Wtedy postanowiłam wrócić do mojego rodzinnego kraju, do Polski. Pomyślałam, że może, może tam poczuję się bezpiecznie, poczuję się jak w domu. Ech, bo okazało się, że ten wielki, wielkomiejski swag nie był mi dany, nie, nie, nie był mi pisany. Zamieszkałam na bazarku i tam też zabawiałam klientów. W Polsce niestety nie wiodło mi się już tak dobrze. Niższe płace, klienci nie mieli aż tyle w portfelu. Byłam zmuszona do kradzieży, a, a przecież byłam uzależniona, musiałam mieć na, na, na piwo. Byłam bardzo głodna wtedy.
Pamiętam, jak soczyście rozpływała się w moich ustach, jak spływał mi jej sok po rękach. Mm. Hej, przystojniaczku. Pomyślałam, że może uda mi się, może uda mi się w innych profesjach. Chciałam zostać barmanką, ale niestety tam też się nie nadawałam. Dzień dobry.
Dzień dobry. Macie menu?
E, menu. E, e, tylko to tutaj mamy na ścianie, to tylko to mamy.
Okej. Ej, a jest woda?
E, mamy może wodę? Mamy. E, tak, mamy.
Okej. To poproszę trzy.
Trzy wody. Mhm. E, jakie mają to być wody?
Trzy wody.
E, do, dobrze, dobrze, to e, okej, to, to może teraz panu nabiję to na, na kasę, dobra?
Nie.
Co, co ja zrobiłam?
Julka, źle napiłam na, na to kasę.
Idiotka. Co ty robisz?
Podaj panu wodę.
Głupia.
Ale, ale co Ale co się stało?
Będziesz to miała wypić? Ale z tego. Z tego! Tego! Nie! Tak! Tak! Szybciej, kurwa! Patrz jak chłepce.
Pierdalaj na bazar! W podskokach! <laughs>
Gdy patrzyłam w hen za siebie, w tamte lata, co minęły, gdy myślałam, że przegrałam, nadarzyła się okazja, więc skorzystałam z niej. Wysłałam swoją aplikację do, na konkurs, na główną aktorkę w teledysku mojej ulubionej wokalistki Maryli Rodowicz. Wygrałam.
Kiedy patrzę hen za siebie w tamte lata, co minęły, kiedy myślę, co przegrałam, a co diabli wzięli, co straciłam z własnej woli, a co przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. O, nadzieją blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. Tyle spraw już mam za sobą, coraz bliżej jesień płowa. Już tak wiele przeszło obok, Już jest co żałować, małym rzeczom zostajemy w pamiętaniu wierni. Zamiast serca noszę chyba odpustowy piernik, bo najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika gaty. O, dzia, dzia, na, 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 na. Pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika gaty, kolorowych jarmarków.
Po roli w teledysku Maryli Rodowicz yy, jedni mnie pokochali, drudzy znienawidzili. Zaczęłam otrzymywać pogróżki na maila. A to może wam przeczytam, bo jesteśmy u mnie w domu, to akurat tutaj komputer leży. Pierwszy mail od longdick dziewięć dziewięć dziewięć. Ty pierdolona parówo, śmierdzi ci z ust, bo nie myjesz zębów. Nie jestem ciekawy, co się dzieje, jak zdejmiesz buty. Sraj się. Następny od d kropka sfierat małpa buziaczek kropka com. Mogłabyś golić pachy przed występem w telewizji, jebana orangutanico. Myślisz, że jak masz hajs, to możesz machać dupą jak fontanna? Trzeci od Fancoolewska szesnaście. Ty jebany pierzasty koguciku, wsadzę ci balonik na druciku w sam środek dupy. A drewniane motyle to ci konikiem bujanym rozwalę. W głowie to masz cukrową watę, zapierdolę cię jak szmatę. Kolejny od J P dwa G M D. Chciałabyś być pojebana? No to jesteś. Takie dziewczyny nie zasługują na szacunek ani honor. Masz ty w ogóle godność i rozum człowieka?
Czytam dalej. A odpala pstu forlak. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Chyba twoja matka była krowa, a ojciec bezpłodnym mułem. Twoja morda wygląda jak krowi zadek, a twój zadek jak czarna dziura. Spierdalaj do obory, bo tam twoje miejsce. Następny w w w kropka pinkshop kropka p l. Dziękujemy za zakup naszego Arce Mega Dilda Maxi. W prezencie przesyłamy zestaw przykładowych ćwiczeń na nietrzymanie moczu. O, właśnie doszedł nowy. Dojebie cię dzisiaj, zajebie cię cipą? Ta rola pozwoliła mi na wybicie się z tego szlamu, w którym grzęzłam każdego dnia. Mogłam sobie pozwolić na kupno mieszkania, mogłam pozwolić sobie na kupno jedzenia, picia, alkoholu, używek, a także suplementów diety. Muszę wyjść niestety po, po, po moje tabletki, więc poczekajcie chwilę, zaraz wracam. O, już jest.